Sucho i drapanie w gardle. Domowe sposoby na chore gardło. Sucho i drapanie w gardle oraz MCZ chrypka to dolegliwości, które najczęściej pojawia się zim jesieni. Aby je zlikwidować lub choć trochę złagodzi, wystarczy wypróbować domowe sposoby na chore gardło. Sprawdź, jak wyleczy sucho i drapanie w gardle domowymi sposobami. Domowe sposoby na sucho i drapanie w gardle nie tylko pomógł złagodzi nieprzyjemne dolegliwości, lecz tak kreska mokł chroni przed rozwojem licznych chorób. Wysuszona luzówka chorego gardła nie stanowi wystarczająco dobrej bariery ochronnej przed bakteriami, wirusami i innymi patogenami, co w skrajnych przypadkach mokreska nawet doprowadzi do stanów zapalnych gardła i nie tylko. Nale kreska Y jednak pamięta, kreska S domowych metod leczenia nale kreska Y korzysta tylko przez określony czas. Jeśli nie przyniosone rezultatów i problemy z gardłem będą się utrzymywa ponad 2 tygodnie, nale kreska Y uda się do lekarza. Mo kreska E si okaza, kreska E przyczyn suchoci i drapania w gardle S bakterie, które nale kreska Y zwalczy antybiotykami. Sucho i drapanie w gardle, domowe sposoby. Zioba jest wiele ziół, które pomogą uporać się z suchym gardłem oraz uczuciem drapania i chrypk. Jedne z nich pobudzaj wydzielanie liny, a tym samym wspomagaj nawilżanie chorego gardła. S to między innymi mita pieprzowa, goryczka kreska u zamknięte pta, porost islandzki i imbir. Z kolei dziewanna, dzięki zawartym w niej saponinom, zwiększa wytwarzanie luzu w drogach oddechowych, co mokreska e by wykorzystywane do nawilżenia gardła. Kojco na gardło działa i tak kreska e korzet prawolazu, aloes przecinek tymianek oraz werbena. Ponadto zioba te wykazują właściwości przeciwzapalne i antyseptyczne, dzięki czemu zapobiegaj nam na kreska aniu si wirusów i bakterii, a co za tym idzie, rozwojowi infekcji.
Mite pieprzow i imbir, mokreska na WB czy do diety. Jednak przed ich spokreska yciem nale kreska Y zapozna się z przeciwwskazaniami. Z ziół mokreska na przygotowa napary do bukania gardła i balsamy do nacierat. Jak przygotowa taki balsam? Wystarczy wsypa do szklanki 2 by kreskaki zioba, zalaje szklanką oliwy lub oleju, na przykład słonecznikowego, i wstawi do garnka z gorce wod. Cabonale kreska Y podgrzewa na bardzo małym ogniu przez 15 minut, a potem zla przez gaz do butelki. Balsamem nale kreska Y natrze szyj, a następnie owiniot na kilkanaście minut ręcznikiem. Przy suchoci i drapaniu w gardle nie jest polecane bukanki z szabwi i soli kuchennej, ponieważ kreska wysusza luzów gardła. Powinno się zrezygnować tak kreska z picia mocnej herbaty. ZWZGL duna zawarte w herbacie, cigajce i wysuszajce taniny, po jej wypiciu mokreska na odczuwa sucho w ustach, czego konsekwencji jest wzmokreska one pragnienie. Istnieje wice podejrzenie, kreska u niektórych osób herbata mokreska s podgowa sucho w gardle. Niewskazane s równie s botkie napoje, ponieważ kreska do szybko wysuszaj bebon luzo w gardła. Sucho i drapanie w gardle, domowe sposoby. Olejki eteryczne. Inny metod leczenia suchoci i drapania w gardle s inhalacje z olejków eterycznych, tymiankowego, sosnowego, eukaliptusowego lub kamforowego. Sprawdź one zwłaszcza wtedy, gdy dodatkowo pojawia się SP bywajca potylnej, cianie gardła wydzielina z nosa, ponieważ kreska nie tylko nawil kreska luzów gardła, lecz tak kreska e odetka i nos. Sucho i drapanie w gardle, domowe sposoby. Siemię lniane. Sprawdzonym sposobem na nawil kreska a nie gardła jest równie kreska siemię lniane. I kreska k nasion zalej szklank WRZ i pod przykryciem odstaw na 10 minut, a na koniec przecedź.
Płukanie gardła naparem z siemienia lnianego z pewnością przyniesie ulg. Zanurzone w wodzie nasiona peczniej i pokrywa się warstw luzu, który powleka gardło i łagodzi nieprzyjemne dolegliwości. To ci się przyda, do płukania gardła powinien mieć tak sam temperatur jak ciało. Wa kreska na jest tak kreska e odpowiednia technika płukania gardła, gulgotanie nie pomo kreskę e, a mo kreska e nawet zaszkodzi podra kreska nionemu gardłu. Ponadto płukanie przyniesie efekty tylko wtedy, gdy będzie powtarzane kilka, 3-4 razy dziennie. Sucho i drapanie w gardle, domowe sposoby. Syrop z cebuli. Syrop z cebuli jest znany jako najlepsze domowe lekarstwo na chore gardło. Działa nie tylko łagodco, lecz tak kreska e wykazuje właściwości dezynfekujące. Aby go przygotować, posiekaj dwie cebule, wymieszaj z 2 kreskakami cukru i odstaw na godzin, a kreska cebula puci sok. Pij po by kreska C2-3 razy dziennie. Sucho i drapanie w gardle, domowe sposoby. Mleko z masłem i miodem. Wlej do garnka 1 szklankę mleka i podgrzej. Następnie dodaj 1 by kreska k masła oraz 1 by kreska k miodu i mieszaj a kreska do całkowitego rozpuszczenia. Pamiętaj, kreska e mleko wraz z dodanymi składnikami nie powinno się zagotować między innymi dlatego, kreska e miód straci swoje właściwości. Tak przygotowany mikstur najlepiej wypij na noc. Aby wzmocnić prozdrowotne działanie napoju, mo kreska na doda posiekany ząbek czosnku. Sucho i drapanie w gardle, pamiętaj o nawodnieniu organizmu, gdy luzówka gardła jest wysuszona, w organizmie wzrasta zapotrzebowanie na wodę. W związku z tym nale kreska y pic du kreska opebynów, nie tylko w postaci wody, lecz tak kreskę e, na przykład soków, nawet 3-4 litry dziennie. Sucho i drapanie w gardle, nawil kreska acze powietrza nale kreska y zadba o utrzymanie odpowiedniego poziomu wilgotności w pomieszczeniach. W tym celu mokreska na zaopatrzy się w nawil kreska acz. Mokreska na równie kreska wiesza mokre ręczniki na kaloryferze.
Przydatne jest tak kreska E regularne wietrzenie pomieszczeń, zwłaszcza przed pójściem spa, i mierzenie temperatury w pomieszczeniach. Na przykład w sypialni powinna panować temperatura 18-20 stopni C, nie więcej.